Bądźmy szczerzy, każdy z nas czasem czuje się słaby i pozbawiony energii.
Let's face it, we all have times when we feel weak and run down.
I'm a student right now, so I'm pretty stressed out of my mind.
Jestem studentką, żyję w ciągłym stresie. Muszę odetchnąć, potrzebuję chwili, by zebrać siły.
Okay, I need a break. Can I just sit down for a second?
So what if I told you that regaining your strength and feeling renewed was as easy as wearing this?
A gdybym wam powiedział, że można odzyskać siły i nabrać energii, nosząc tę bransoletkę? To jest super.
That is so cool.
To niesamowite. Świetne.
Great. What is it?
Co to jest?
Wow.
Hi, I'm Art Edmonds, and all of these people are excited about iRenew, the revolutionary bracelet that uses natural frequencies to promote strength and wellness.
Nazywam się Art Edmonds. Wszyscy ci ludzie są zachwyceni iRenew. To rewolucyjna bransoletka, która wykorzystuje naturalne częstotliwości biologiczne, by przywracać siły witalne i dobre samopoczucie.
Just watch these strength and balance tests. Without iRenew, these people couldn't even stay on their feet.
Zobaczcie, jak przebiegły te testy. Bez iRenew te osoby ledwo były w stanie utrzymać się na nogach.
After slipping iRenew on, they were amazed at how their balance was instantly restored.
Po założeniu iRenew natychmiast odzyskali równowagę. To nie są aktorzy, tylko zwyczajni ludzie, którzy po raz pierwszy doświadczyli dobroczynnych efektów noszenia iRenew.
And these aren't actors, just regular people experiencing iRenew's effects for the first time.
Noszą ją sportowcy i znane osobistości.
Athletes wear it, celebrities wear it, and you've heard the buzz about it on Talk T V and the internet.
Na pewno słyszeliście też o niej w telewizji i w internecie.
Just put it on and you'll experience the difference immediately.
Załóż iRenew, a natychmiast poczujesz jej rewelacyjne działanie.
Well, the balance alone's amazing.
Poczucie równowagi jest fantastyczne.
That is something else.
To niesamowite. Bardzo polecam.
Highly recommended. Every iRenew bracelet is programmed with the natural frequencies that your body positively responds to.
Każda bransoletka iRenew jest zaprogramowana zgodnie z częstotliwościami biologicznymi, na które ludzkie ciało reaguje pozytywnie.
The iRenew bracelet is giving me energy and it's giving me balance.
Bransoletka iRenew dodała mi energii i przywróciła równowagę.
I notice that I sleep through the night like a baby.
Dzięki niej przesypiam całą noc, jak dziecko. Z iRenew jestem silniejszy, a moje ciało bardziej sprawne ruchowo.
iRenew makes me stronger and more flexible. Once you balance your body's energy with iRenew, you balance your overall health.
Kiedy odzyskasz energię i równowagę ciała z iRenew, poczujesz się zdrowszy.
Athletes and celebrities have paid hundreds and even thousands of dollars to get their hands on this technology.
Zamów i zadzwoń. Bransoletka iRenew pasuje na każdą rękę i jest dostępna w dwóch kolorach, białym i czarnym.
But now you can get your iRenew for just nineteen ninety-nine dollars.
Sportowcy i znane osobistości wydają setki, a nawet tysiące dolarów. Kiedy otrzymasz swoją bransoletkę, natychmiast ją załóż i sprawdź jej działanie. Poczujesz przypływ energii, zwiększ swój potencjał fizyczny i umysłowy, wzmocnij naturalną odporność i popraw samopoczucie. Nie zwlekaj! iRenew odmieni twoje życie.